Mam tę kartę podarunkową. Dzięki niej będę mogła sobie kupić nową sukienkę na ślub mojej koleżanki, który jest w przyszłym tygodniu.
W StudentMed jestem od początku, jest to super przychodnia, przyjazna dla studentów oraz dla osób młodych. Bardzo dziękuję i bardzo się cieszę z nagrody.
Dzięki konkursowi StudentMed teraz po obronie pracy magisterskiej mogę wypoczywać w nowym stroju kąpielowym.
Cieszę się, że wygrałam kartę podarunkową. Za ten bon będę mogła kupić strój kąpielowy na moje greckie wymarzone wakacje.
Dzięki wygranej w konkursie StudentMed portfel mojego chłopaka na przyszłych zakupach się nie uszczupli. Dziękuję bardzo.
Cześć wszystkim, mam na imię Weronika i mam dla Was fantastyczną wiadomość, ponieważ udało mi się wygrać w konkursie Etermedu Studenckiej Przychodni Lekarskiej bon do mojego ulubionego sklepu H&M. Jest to bon o wysokości 100 zł i na pewno kupię sobie jakąś piękną letnią sukienkę albo może nowy kardigan. Jestem bardzo szczęśliwa, że udało mi się wygrać tą nagrodę w konkursie i przy okazji polecam Wam bardzo serdecznie tą przychodnię ETER-MED, która ma swoje usługi na bardzo profesjonalnym poziomie, także polecam Wam wszystkim serdecznie i pozdrawiam!
Привет, я из Беларуси и очень советую использовать ETER-MED как поликлинику, потому что здесь было на самом деле очень приятно общаться с доктором, она очень толерантна была и помогла мне на самом деле, поэтому советую.